Dzień dobry, z tej strony Beata Wach z Ogrodowych Skarbów. Jak widzicie, u mnie ogród wymaga jakiejś tam pracy. No i właśnie, dzisiaj będzie o pracach, które trzeba wykonać w listopadzie. Zapraszam serdecznie na dzisiejszy odcinek. Październik w tym roku był przepiękny, ale niestety ja bardzo mało miałam czasu, żeby poświęcić mojemu ogrodowi. No i właśnie, ogród mam pełen liści, pełen niewyciętych bylin, <laughs> więc tą pracą, którą będę wykonywała jako pierwsza, to będzie usuwanie liści. Ale słuchajcie, ja usuwam te liście albo kosiarką, no ewentualnie grabiami. Mam też odkurzacz, więc tu, gdzie mam kamyki, to je wciągam. A w tym roku wypróbowałam właśnie mój odkurzacz, ale żeby wydmuchiwał liście i muszę Wam powiedzieć, że to jest fajna sprawa. Bardzo łatwo, bardzo szybko. Te liście można zgarnąć w jedno miejsce, no i potem oczywiście łatwiej jest je zebrać. W tym miejscu liście na rabatach zostawiam. Po pierwsze, ponieważ mam jeże w ogrodzie, po drugie, tutaj rośliny mają dość dużo cienia i po prostu chcę je tutaj okryć. Niech mają taką cieplejszą pierzynkę, bo tak naprawdę nie wiemy, czy zima będzie obfita w śnieg, czy też nie. Dlatego niektóre rabaty, te takie z delikatniejszymi roślinami, będą te liście miały cały czas. Na wiosnę dopiero będę ściągała. Natomiast tak jak tutaj mamy ścieżkę, czy też rabaty ze żwirem, to tam liście będę oczywiście sprzątała. No i nie mogę też pominąć trawnika, bo trawnik jest, słuchajcie, w niebezpieczeństwie, jeżeli gruba warstwa liści na nim leży. Trawa przegnije, będą potem łyse takie place, może się też zrobić tak zwana pleśń pośniegowa, ale równie dobrze ta pleśń może wtedy być, jeżeli właśnie tych liści z trawnika nie zbierzemy. Więc pierwszą rzeczą, którą będę robiła, to jest usuwanie liści. Kolejną pracą, którą będę wykonywała, a w październiku troszeczkę mi się już tego udało zrobić, to oczyszczanie Rabat, oczyszczanie z zeschniętych liści, host z też z zaschniętych części bylin, więc po prostu bierzemy sekatorem czy też rękawicą, ściągamy, tak jak tutaj mam hosty, one bardzo łatwo te liście właśnie uschnięte, już martwe, bardzo łatwo ręką można ściągnąć. Jeżeli zostawiliśmy ich kwiatostany, no to tutaj może być problem, trzeba mieć sekator. Ja czasem, słuchajcie, zostawiam te kwiatostany po to, żeby na wiosnę wiedzieć, że w tym miejscu rośnie hosta. Oczywiście, jeżeli tutaj mam cały taki ala szpaler, prawda, brzeg obsadzony hostami, no to tutaj niczego nie zostawiam, bo ja po prostu wiem, że one tam są. Jeżeli chodzi o byliny, to zostawiam na rabatach te, które będą pożywieniem, na przykład dla ptaków w zimowe, mroźne dni. Natomiast jeżeli chodzi o hortensje, hortensje w moim ogrodzie przycinam dopiero wiosną. Pierwszy powód to jest taki, że podobają mi się te ich rdzawe kwiatostany, a drugi powód, jeżeli je wszystkie wytnę <laughs> z mojego ogrodu, to ogród jest bardzo taki pusty, zostaje tylko szkielet zimozielony i niczego tak naprawdę więcej nie widać. Po takim oczyszczeniu rabat warto jest podlać rośliny zimozielone, różaneczniki, azalie, rumianka. Ona, słuchajcie, tutaj rośnie, niby jest tutaj cień, ale tej wody nie ma za dużo. Więc po to, żeby nasz rododendron mniej zwijał swoje liście w zimie, oczywiście to jest jego naturalne zachowanie, on się w ten sposób broni, żeby tej wody swojej nie oddać, żeby ta woda nie odparowywała, ale żeby było mu łatwiej, żeby w ogóle tym naszym roślinom iglastym, zimozielonym było łatwiej przezimować, warto je podlać. Roślinki takie jak rumianka, bergenie także należy podlać. No i oczywiście nie zapominajmy o tych zimozielonych roślinach, które rosną w donicach. Czasem gdzieś postawione w takim miejscu, w którym już się często nie pojawiamy, gdzieś tam pod balkonem. Pamiętajmy, żeby je podlać, bo one właśnie, żeby dobrze przezimowały, no muszą się napić. Trawnik. Trawnik to jest takie miejsce, które jest naszą wizytówką. Ja bardzo lubię, jeżeli jest piękny, zielony i bez chwastów. Z nawożeniem jesiennym <laughs> się nie wyrobiłam, więc mój trawnik nie dostał nawozu. Już nie będę, słuchajcie, sypała.
Natomiast usuwamy liście z tego trawnika. No i oczywiście, jeżeli widzicie, że wasza trawa jest za wysoka, kosimy cały czas trawę. Nie tak często jak w sezonie letnim, ale pamiętajmy, że to koszenie też jest kluczowe, żeby ta trawa nam bardzo ładnie przezimowała. Zresztą przy wiosennej wertykulacji będzie łatwiej wyciągnąć ten cały filc, jeżeli trawa będzie regularnie koszona i nie będzie, słuchajcie, zbyt długa. Znajdujemy się właśnie w moim przedogródku. No i tutaj pod balkonem mam bukszpany, kule bukszpanowe, które są zapomniane przeze mnie, więc pędzę je podlać. Pokazywałam Wam, w jaki sposób powstawało to miejsce i wspominałam o mojej hortensji, która rośnie w takim miejscu, w którym w tym momencie już nie pasuje. Więc czeka mnie też przesadzenie właśnie hortensji. Jej liście opadły, a to oznacza, że to jest dobry moment, żeby takie liściaste krzewy, czy też drzewa, którym opadną liście, jest to świetny moment właśnie, żeby je przesadzić. Więc kolejna praca, przesadzenie tej hortensji. W tym miejscu będę usadziła też właśnie cebulę i czeka mnie tutaj oczyszczanie tych wszystkich moich bylinowych rabat. Pod ostatnim wideo miałam komentarz, że fajnie byłoby zobaczyć właśnie, jak Hakonechloe przebarwia się. Te moje Hakonechloe są przesadzone, bo jak wiecie, to jest nowa rabata i one szybciej się przebarwiają, więc już mogę pokazać te listki jej, źdźbła, które przechodzą w taki kolor w czerwony, więc zaczyna tutaj być całkiem, całkiem ładnie jesiennie. Natomiast Hakonechloe w innym miejscu jeszcze się nie przebarwiło. Tutaj mamy odmianę Algold. Zobaczcie, ona dopiero pomalutku, pomalutku zaczyna zdobywać kolorów. Natomiast Albostriata, za chwileczkę Wam pokażę, jak się przebarwiła do tej pory. Albostriata pięknie mi się tutaj rozrosła. Zobaczcie, że już taki fajny szpaler z niej jest. Jeżeli chodzi o przebarwiające się jej źdźbła, to mogę Wam pokazać, że zobaczcie, one dopiero się zaczynają przebarwiać.
Jak wiecie, w moim ogrodzie jest dość dużo traw ozdobnych. Bardzo, bardzo je lubię. Na jesień teoretycznie trawy można ścinać, te, które są bardziej odporne, czyli na przykład miskanty. Byłam kiedyś w szkółce traw ozdobnych właśnie i właściciel mi powiedział, że oni ścinają już jesienią, ponieważ mają tak ogromne ilości miskantów, że nie są w stanie na wiosnę ściąć e, wszystkich. Więc tę pracę ze ścinaniem traw możemy już teraz zacząć robić, ale możemy też trawy związywać w piękne chochoły, a potem na przykład e, bliżej Bożego Narodzenia można je też ozdabiać. Natomiast tutaj mam miskanta giganta i on, słuchajcie, będzie do ścięcia na jesień, jako chyba jedyna trawa, bo tak wszystkie inne zostawiam. On bardzo, bardzo mi śmieci. Po prostu te jego suche źdźbła są na całej działce, więc żebym miała mniej sprzątania, tą akurat trawę zetnę już jesienią. Mój trawnik nie został nawieziony nawozem jesiennym, jednak na rabatach piwonie dostaną obornik granulowany. Jest to bardzo dobra pora właśnie na nawożenie obornikiem granulowanym, albo też możecie obsypywać kompostem rabaty. Piwonie są to rośliny, które przepięknie kwitną w maju, ale żeby one przepięknie zakwitły, właśnie jesienne nawożenie jest kluczowe, dlatego warto obsypać je. No ja akurat mam jeszcze z sezonu, został mi obornik granulowany, więc go użyję. Kolejną rzeczą jest ściółkowanie rabat. Jeżeli macie jakieś nowe rabaty, to warto jest właśnie ściółkować je jesienią. Wtedy okrywamy rabaty z ciepłą ziemią. Natomiast na wiosnę oczywiście też możemy ściółkować, ale przykrywamy zimną ziemię, zmarzniętą. No i potem tym naszym roślinom troszeczkę się później budzi z zimowego snu. E, oczywiście jedna i druga pora będzie dobra, e, jednak jesienne e, nawożenie obornikiem granulowanym, e, obsypywanie rabat e, kompostem, czy też po prostu ściółkowanie rabat, to jest taki termin lepszy dla tych czynności, żeby wykonać w naszych ogrodach. Tak jak widzicie, tych prac u mnie w listopadzie będzie dużo. No cóż, październik był piękny, nie zdążyłam, ale jest jeszcze listopad, więc z tym, z czym nie zdążę teraz, ruszę na wiosnę, więc nie przejmujemy się, na spokojnie podchodzimy do tematów ogrodowych.
To nie jest żadna tragedia, jeżeli zostawimy rabaty nieusprzątnięte z suchych części bylin, czy też z liści. Na spokojnie, zrobimy to po prostu wiosną. Jeżeli chodzi o prace ogrodowe, listopadowe, jak widzicie, lista u mnie jest dość duża. Ciekawa jestem, jak Wy jesteście ze swoimi ogrodami, czy nadganiacie wszystko, czy też macie tyły tak jak ja. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, a ja się z Wami żegnam. Dziękuję Wam bardzo za obecność, za to, że jesteście ze mną. No i oczywiście zachęcam do subskrypcji mojego kanału, jak i naciśnięcie kciuka w górę. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia.